Drodzy Państwo, no dzisiaj trudno mówić o lecie, ale miejmy wszyscy nadzieję, że ono naprawdę do nas przyjdzie. A jeśli już przyjdzie, to chcielibyśmy, żeby nasze pociechy jakoś pięknie wyglądały. Dlatego zaprosiliśmy panią Katarzynę Witkowiak, która założyła taką firmę z pięknymi lnianymi ciuszkami Maryland, prawda?
Miło mi bardzo.
Dlaczego akurat w tym dobry, te, dobrym tego słowa znaczeniu uparła się pani na len, pani Kasiu?
Kocham tą tkaninę.
Mhm.
Ma ona w sobie tyle walorów, jest przewiewna, chroni także przed słońcem, mimo tego, że cały czas tego słońca mamy mało.
No len ma to do siebie, że zimą nas grzeje, a latem chłodzi, prawda?
Tak.
Jest przewiewny, jest antyalergiczny.
Jest antyalergiczny, świetny dla dzieci, które mają problemy skórne.
A teraz takich dzieciaczków coraz więcej, prawda?
Tak.
I po co? Pokażemy, tak? Pokażemy. Proszę, oto nasi wspaniali modele. Uwaga, do tej linii podejdźcie, kochani. Obok siebie pięknie stańcie. Przytulcie się do siebie, proszę. Może nawet pomachajcie do tej kamery. O, hura, hura, hura. I proszę, omówmy chociaż parę strojów. Zacznijmy może...
Jest to styl casualowy, także sportowa elegancja.
Mhm.
Bartek pokaże, jak można świetnie wyglądać w, w shortach, w obuwiu sportowym, w sandałkach.
Mhm.
A kiedy się zrobi chłodniej, można zarzucić marynarkę i cały czas świetnie wyglądać i świetnie się czuć.
Bartuniu, jesteś pięknym, dostojnym mężczyzną. A może teraz ta malinowa księżniczka?
Klaudia jest w sukience, która, którą największym dodatkiem jest wiązanie na plecach i jest świetna na upalne dni.
Mhm. Pięknie. Mhm.
Jasiu w garniturku przedstawia...
Ależ pięknie wyglądasz, jaki przystojniak. Zdejmie marynarkę, proszę bardzo, jakie połączenie, ten seledyn i ten granat. Sportowe buty do tego, pani Kasiu.
Tak, tak.
Ale facet, ekstra, to nam się podoba. A teraz...
Czujmy się swobodnie, luźnie.
Mhm.
Julka pokaże su- tak, sukienkę, której też skakała przy bańkach.
Juleczka. Pomachaj tam panu operatorowi, pomachaj wszystkim widzom.
Tak.
Pomachaj ładnie i wróć do szeregu. Dziękujemy pięknie.
Kamilek też wygląda super.
Super. Pani Kasiu, Julitka, pokaż nam się, też cudowne i proszę, jakie baletki.
Julitka.
Wszystko z lnu. Pani Kasiu, ale czy to nie jest tak, że mamy trochę boją się lnu?
Tak, boją się, ale ja niepotrzebnie, bo jest to tak miękki materiał.
Niepotrzebnie.
Trzeba zerwać stereotypem, że jest to y, ciężkie, y, nieprzyjemne.
Mhm.
Teraz już mamy tak wielki wybór, y, jest y, miły dla ciała i on dostosowuje się do ciała tak naprawdę.
Mhm.
I nawet jeżeli się gniecie, to jest to jego urok.
Dobrze. No właśnie. Rozumiem, czyli nie można bać się tego gniecenia. Jak się len pierze, konserwuje?
Jeżeli będziemy go prać w czterdziestu stopniach, to nie powinno się nic dziać. Wywieszamy najlepiej z wodą i wtedy on schnie i można już, można wilgotnym, ale są osoby, które nie potrzebują żelazka i świetnie również wyglądają.
Mhm. I można wilgotny prasować. Mhm. Wystarczy dobrze powiesić po pranku i potem wkładać gotowe.
Tak.
No, nie ukrywam, że ja mam taki system, ponieważ prasowanie nie należy do moich najmocniejszych stron.
Tak. No moich również.
Dzieciaki, pięknie się czujecie? Tak, no po prostu nasi wspaniali modele. To co? Kłaniamy się, machamy widzom pytania na śniadanie, zachęcamy wszystkie mamy.
No.
Proszę bardzo. Żeby pokochały len, pięknie. Dziękujemy bardzo, to już kochani wiecie, jak dzieciaki mogą wyglądać po prostu niezwykle efektownie, na dodatek w zdrowym materiale, antyalergicznym, przewiewnym, cudownym, eleganckim. Bosko. Dziękujemy pięknie.